Joanna Wtulich. Wyrok. Słyszał pan o tym Kryśkowiaku? Ten nauczyciel od nas ze wsi, co w liceum uczy. Takie to niewyględne, niewysokie, grubawe i łyse w dodatku, co? Żeby chociaż jakiś bogaty był, ale gdzie tam? Podobno wszystko na książki wydawał. Na porządnego wyglądał, każdemu się kłaniał, a jak zagadał, to tak inteligentnie. Chociaż z nikim tu się nie przyjaźnił. Może trochę taki, co to nie ja. I kto by pomyślał, taki pan nauczyciel. Za dobrze miał, to mu się we łbie poprzewracało i mocnych wrażeń zaczął szukać. Jej się nie dziwię, znaczy tej dziewuszce, bo to młode i naiwne. Ale on, stary koń i popatrz pan, niezła historia, co? Ona z dobrego domu, matka lekarka, ojciec inżynier. Jedną ją mieli, więc i wpatrzeni w nią i inwestowali, ile wlazło. Nieraz tu się ją widziało, jak z koleżankami spacerowała albo na rolkach przejechała. Chłopaki oglądali się, bo ładne to było, szczupłe takie i długie blond włosy miało. Nieraz który za nią jak pies szedł z wywieszonym jęzorem, a że na swój wiek rozwinięta była, no wie pan. Tu i tam już widać było co nieco. To i starszy jaki też oko zawiesił. No, miło było popatrzeć, ta. Dobrze się uczyła. Na prawnika chyba. Nie w głowie jej były miłostki czy chłopaki. Rodzice pchali ją na różne zajęcia dodatkowe, więc i czasu nie miała. Podobno zależało jej na ocenie z historii, bo to wie pan, na prawo trzeba mieć historię w jednym paluszku. O! I tak trafiła na tę, pożal się Boże, korepetycje. Mówią ludzie, że ocen i tak nie poprawiła, że Kryśkowiak nie chciał jej u siebie uczyć. Zrezygnował po kilku lekcjach, ale rodzice naciskali. Stawkę chcieli podnieść, ale to tak między nami. Tyle tylko, że Kryśkowiakowi chyba nie zależało na pieniądzach. Rodzice widać o niczym nie wiedzieli, że tak nalegali. Zresztą nikt nie wiedział. Nawet podejrzeń żadnych nie mieliśmy, to znaczy mieszkańcy naszej wsi. Dopiero po maturze wszystko się wydało. Poszła z tym na policję. Matka znaczy. Potem to już sprawa ruszyła jak lawina. Na łeb na szyję pochłaniała każdego, kto miał coś wspólnego z Kryśkowiakiem. Dzieci przesłuchiwali, wie pan, te z korepetycji i uczniów ze szkoły. Nauczycieli sąsiadów też. Nie, ja nie byłem na komisariacie. Nie znam człowieka, to nie będę się wypowiadał. Tyle, co go minąłem na ulicy.
Nic nowego do sprawy bym nie wniósł. W każdym razie komuś się przypomniało, że na przerwach podchodził do uczniów i rozmawiał. Ktoś go widział z jakąś młodszą babką, po parku w mieście spacerował, którąś dziewczynę do nauki zachęcał i za darmo korepetycje proponował. Za darmo, panie, to w dzisiejszych czasach nie ma nic. Tak za darmo chciał uczyć? A potem do szkoły nie miał po co wracać. Od razu go zwolnili. Raz, że to antyreklama, panie, a dwa, że bali się podobno kontroli. Jakby tak dobrze uczył, to broniliby go, nie poleciałby z roboty. Widać i tam go mieli w podejrzeniu. Nie zazdroszczę. Z dnia na dzień został człowiek bez roboty i jeszcze z taką łatą. Ja na jego miejscu to chyba bym skończył ze sobą. Za biurko kwalifikacji raczej nie miał. Czy się zmienił? Na początku nie. Krótko siedział w areszcie. Jak go puścili. Nadal przychodził do sklepu, kłaniał się grzecznie, jakby nigdy nic. Tylko chyba trochę posiwiał i jakoś tak się zgarbił. Gazety tym żyły. Tygodniami na pierwszych stronach pisali. Skandal w liceum, historyk oskarżony, gehenna licealistki. Takie historie to jak świeże mięso. Można kilka razy rzucić ludziom, a ludzie rozszarpią, wiadomo. Przetrawią i wyplują. Będą się karmić sensacją. Fu! Co się dziwić, że przestał z domu wychodzić. Za jakiś czas szyby mu potłukli, a kota gówniarze na płocie powiesili. Sąsiad mówił, że Kryśkowiak płakał, jak go odwiązywał. Po co powiesili? Panie kochany, czy ja wiem, co ludziom w głowach siedzi? Może który z zazdrości, że dobrze mu się wiodło. Może to zemsta za dziewczynę. Choć myślę, że nie. Widzi pan, mnie się wydaje, że każdy pretekst jest dobry, żeby człowiekowi dołożyć. Zwłaszcza takiemu, co już leży. Wiadomo, że nie odda. Wtedy można, a jak można, to czemu nie? Czytał Jakub Kloch.